Cześć, witam się w kolejnym odcinku. Dzisiaj wszystkie króliczki dostały po jabłuszku. Jest już wieczór, więc zobaczymy, może fajnie by było, żeby jeszcze raz go do siebie dopuściła. Ale ona nawet ogonka nie unosi. Więc chyba tamte dwa razy muszą wystarczyć, o ile w ogóle trafił. Nie z tej strony, facet. Tu masz. No więc samiczka dała się pokryć tylko dwa razy. Rano. Teraz niestety próba nieudana. Więc teraz jej nie męczę. Niech sobie odpoczywa. Nie dziołcha, tak? Czy twoja agresja już minie? Dobrze. A jutro wrzucę sobie tą samiczkę do niego i zobaczymy. Oczywiście na pewno będzie bez zmian, no ale zobaczymy. Tak w ogóle to <laughs> później się przyglądałam na filmiku i ten samczyk to chyba za tym drugim razem to nie trafił. Więc mam nadzieję, że za pierwszym trafił i że to wystarczy, bo teraz już mu się nie chce dać pokryć. Cześć, Zołzo. Zołza. Dzisiaj króliczki dostaną rarytasik w postaci sosny. <laughs> Jak się za to zabrać, co? Jakbyście mieli jakieś pytania, to w sumie możemy zrobić Q&A. Więc możecie pytać o wszystko pod tym filmem, a w następnym odcinku odpowiem na nie. Tutaj samczyk też sobie chrupie. Jak mu otworzę klatkę, to nie będzie chrupał, tylko już na mnie patrzył. <laughs> Więc muszę wam nagrać przez kratki. Tuptuś też sobie dziabie. Nie, Tuptusiu? Niam, niam, niam.
Teraz robię sobie mieszaneczkę. Tu mam owies łuskowy i jęczmień. Zaraz dam granulat i trochę jęczmienia jeszcze dodam. To mam dla tych, co łuskają, bo niektóre moje króliki nie łuskają. A tutaj mam taką super chochlę <laughs> z owsem bezłuskowym. I zaraz sobie zrobię kolejną mieszankę dla króliczków. Także teraz jęczmień. Jęczmień mam tutaj. Teraz to przemieszam. Myślę, że jeszcze trochę owsa dam. I zaraz dosypię granulciku. Więc daję tyle jęczmienia i owsa. A reszta już granulat. Zaraz sobie też go wymieszam. I powiem Wam, jaki granulat używam. Dobra, teraz wymieszam. U mnie granulat jest taki. Szczęśliwa Farma, królik. To jest na tucz. Na razie nie mam dla matek karmiących. Jeżeli mi się tam ta samiczka wykoci, to sobie zakupię. I ogólnie to używam tego, ponieważ u mnie wioskę dalej mają paszarnię i mam po prostu to pod ręką. Jeszcze dowożą do domu za darmo. Więc o tyle dobrze. Szczerze mówiąc, planuję zmieniać na Unipasz. Więc muszę sobie na Allegro zrobić smarta. I będę miała też darmowe dostawy. Bardzo, bardzo dużo pyłu znajduje się w środku. Nie ważyłam ile dokładnie, bo to w sumie w wiaderkach mam zawsze tego pełno. Nawet nie chcę zgadywać ile. No i tak to sobie wygląda. Tutaj owies łuskowy, tutaj bezłuskowy. A tu mam więcej granulatu i mało jęczmienia i owsa też bezłuskowego. To tak bardziej na tucz dla pani Termont i dla tego Chaplina, dla Ali. No i też baranek słabo mi chce jeść inne rzeczy i jest taka uparta, że potrafi w ogóle nie jeść. A ze względu na to, że może być kotna, no to wolę jej dawać takie coś.
Nie myj w ucha. Dzisiaj sobie zważę Ali i porównam ją z wagą jej dwóch sióstr. Więc zobaczymy, czy będzie odstawać, czy będzie szła z nimi równo. Samiczka 3 kilo. Kupowałam ją 2 tygodnie temu i ważyła 2,5, a teraz ładnie przytyła do 3 kilo. Dobra, dziewczynki poważone. Nie nagrałam, bo strasznie się wierciły i chciały mi wyskakiwać. Tamte samiczki 4900 i 4600, a tutaj Ali 4 kilo. Także faktycznie czeplinki słabo idą. Oddzieliłam sobie samiczki od samczyków. Już sobie na spokojnie mogą tutaj siedzieć, a samczyki zostały tutaj. Właśnie posprzątałam samczykowi i tutaj samiczce. I w sumie na dzisiaj starczy. <laughs> Tutaj jeszcze takiego burdelu nie ma, a tej, co tutaj wsypię, to i tak wszystko idzie na kopiec. Nie dziołcha, więc na razie jej nie dosypuję. W sumie jest poniedziałek, wykot na czwartek, więc zobaczymy. Nie dziołcha, masz tutaj taki bałagan, że mi się nie podoba, no ale wszystko, co ci dam, to i tak ląduje tam. Dzień doberek. Zobaczcie, co tutaj się zrobiło. Już prowizorki są. Ta chyba też załapała <laughs> zajawkę na robienie gniazdka i tam sobie trochę ten kopię i tutaj. O matko dziołcha, ty byś się jeszcze wypiła, to by było dobrze. Nie wiem, czy słychać, jak ja lubię ich takie chrumkanie. Nie? Sprzątałam mu parę dni temu, a on kuźwa ma taki bałagan już zrobiony i cały czas się brudzi. Syfiarz. Nawet ma brzydką okrywę w dotyku. Taki poobklejany. Chłopie, ty byś na ruszcie musiał stać, żeby być czysty. Nie? Słucham, proszę pana. <laughs> Tak, to jest twój ojciec, no. Właśnie wróciłam ze spacerku i znalazłam <laughs> takie pocięte gałęzie drzew. Więc stwierdziłam, że sobie zabiorę dla królików.
Mama, ciocia idzie.
Samiczka coś tutaj sobie szykuje powolutku. Powolutku, na spokojnie. Pierwszego ją ukryłam. Już przekopała wszystko. Ale to jest i tak do posprzątania. Pani dziołcha, gdzie pani idzie?
To kakałko do tego
Czyli tutaj dościeliłam. Ładnie. Na jutro wykot. Zobaczymy, co z tego będzie, bo ten kopiec to jest tak ogromny, że ja nie wiem, jak ona te dzieciaki tam schowa.
mama.
O ile w ogóle coś tutaj się wydarzy. Ogólnie to teraz w piątek, sobota, to jest 19, 20. Planuję jechać do babci na tydzień w okolice Trójmiasta, więc filmiki będą zawieszone na jakiś czas. Jadę na tydzień minimum. Babcia będzie miała urodziny, więc chcę z nią spędzić trochę czasu. I zobaczymy, co tu się wydarzy. No i jak wrócę, to już zaledwie parę dni będzie do wykotu tej samiczki. Jeszcze tak szczerze mówiąc dokładnie jej nie sprawdzałam, chociaż gniazdko sobie robi. Ale teraz na dniach jej posprzątam, zanim pojadę. I już wtedy każę tylko mężowi dosypać słomy i ją obserwować, to już będę spokojniejsza i sobie wrócę. <clears throat> Myślę, że z nowymi nabytkami. <laughs> Tylko <laughs> ten tydzień będzie musiał mąż zrobić drzwi do jednej klatki i zbudować już drugą klatkę. Bo to będą dwa króliczki. Jednak bardzo mi się spodobały termondy. I chciałabym sobie je hodować. I znalazłam fajnego samczyka z rodowodem. <laughs> Więc mam nadzieję, że uda mi się go zakupić. I chyba zamiast WJS-ów na razie wprowadzę sobie termondki. Nie dziołcha? Tak więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać, bo jeszcze spodobały mi się burgundzkie i WJS-y i one tak ze sobą zawsze walczyły u mnie w rankingu. <laughs> I szczerze mówiąc na razie zostaje TB. No. Już sobie przed wyjazdem posprzątałam klatki. Myślę, że pojadę piątek, sobota, czyli jutro albo pojutrze. Ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało, bo czekam głównie na tą samiczkę. Chociaż niczego się nie spodziewam po niej. Ale to może mnie zaskoczy.
Sorki za końcówkę, ale nie dograłam i muszę się nagrać na zdjęciach, więc dziękuję za oglądanie i następny filmik pojawi się za tydzień. W nagrodę będzie mała niespodzianka w postaci nowych królików. Na pewno będzie to jeden i może będzie też drugi. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Więc dziękuję za łapeczki i subskrybujcie. Hejo!